Produkty marki Lasów Państwowych Dobre z Lasu są już dostępne w Radomiu w sklepie firmowym Krawczyk na ulicy Królowej Jadwigi 1. Dobre z Lasu to część szerszego projektu pod tytułem Zdrowa żywność z polskich lasów i ma na celu promowanie ekologicznych, zdrowych i naturalnych produktów takich jak dziczyzna, płody runa leśnego oraz miody. Jak zapewniają sami producenci, wprowadzona na rynek marka daje gwarancję, że żywność, w którą się zaopatrujemy, jest smaczna i przede wszystkim zdrowa.
Takich sklepów, takich stoisk nie jest jeszcze dużo w Polsce, także mamy szansę tutaj w Radomiu również spróbować to, co jest no, jednym z najzdrowszych produktów żywności, jaka jest produkowana w Polsce.
Współpraca Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu i Zakładu Masarskiego Krawczyk zaowocowała powstaniem pierwszego tego typu stoiska w naszym mieście. Jednak według słów właściciela firmy Krawczyk, pana Sylwestra, istnieje duża szansa, by produkty marki Dobre z Lasu zostały rozpowszechnione również w pozostałych oddziałach sklepu.
Nasz klient, czyli nasz główny chlebodawca, zasługuje na to, żeby dostać taki produkt, czyli polskie mięso z lasu. Polska dziczyzna zawsze była słynna z tego, że była zdrowa, smaczna i dlatego ja bardzo dziękuję, że mam możliwość sprzedaży tego produktu u nas w naszym sklepie. Naprawdę to są zdrowe produkty z lasu i swoich klientów zachęcam do kupowania tych produktów. A że mamy sieć sklepów, mamy sporo takich naszych sklepów, to myślę, że nie skończymy na tym sklepie, będziemy otwierali w nowych sklepach.
Dobre z Lasu korzysta jedynie z produktów pochodzących z lokalnych źródeł. Jest to również symbol gospodarowania zasobami przyrody w sposób zrównoważony i zgodny z misją Lasów Państwowych, oparty na zasadzie równomiernego zaspokajania potrzeb obu współzależnych od siebie stron, lasu oraz ludzi.
Marka Dobre z Lasu istnieje od 4 lat, ale takich sukcesów jak w Radomiu jest kilka w Polsce, natomiast my się bardzo cieszymy, że na Mazowszu jest to drugi sklep, który z najlepszymi produktami najwyższej jakości z lasu został otwarty. Miejmy nadzieję, że kontekst najbliższych świąt Bożego Narodzenia i tych produktów leśnych z polskich lasów też będzie sukcesem.
Sklep firmowy Krawczyk na ulicy Królowej Jadwigi 1 to jedyne takie miejsce w Radomiu, gdzie możemy kupić produkty marki Dobre z Lasu, a zarazem drugie takie miejsce na Mazowszu.